W pudełku znajdują się cztery losy wygrywające i sześć losów pustych. Losujemy kolejno, bez zwracania, dwa razy po jednym losie. Oblicz prawdopodobieństwo wylosowania dwóch losów wygrywających, co najmniej jednego losu wygrywającego. Z takiego pudełka, z takiej urny losuję sobie kolejno dwa razy, dwa razy, kolejno, jak losuję, kolejno bez zwracania, czyli nie wrzucam z powrotem do środka losu. Wkładam rękę do takiego worka, do urny, co mogę wylosować? Mogę wylosować albo los wygrywający, albo los przegrywający. Z jakim prawdopodobieństwem będzie to los wygrywający? cztery na ile? Na dziesięć. cztery dziesiąte, przegrywający sześć dziesiątych. Dobra, czyli pierwszy los już wylosowałem. Przystępuję do losowania drugiego losu. No i też może to być albo los wygrywający, albo przegrywający. Skoro już jeden los zabrałem z mojego pudełka, z mojej urny, no to będzie na pewno ich już w pudełku mniej, jest ich dziewięć. I teraz ile jest wygrywających? Jeśli za pierwszym razem zabrałem wygrywający, to zostały trzy i przegrywających pustych sześć. Jeśli za pierwszym razem przegrywający był wylosowany, to wygrywających nadal z cztery, a przegrywających jeden mniej, czyli pięć. Mamy drzewo stochastyczne. Spróbujmy teraz tylko określić prawdopodobieństwa pewnych zdarzeń. Zdarzenie A to będzie zdarzenie, że co? Wylosuję dwa losy wygrywające. Które wyniki sprzyjają mojemu zdarzeniu? Wygrywa, wygrywa. To jest tylko ten jeden wynik, to sprzyja zdarzeniu A. Dobrze, no to liczmy. Prawdopodobieństwo zdarzenia A to mam. Idziemy po gałęziach i zbieramy prawdopodobieństwo. W takim razie cztery dziesiąte razy trzy dziewiąte.
cztery razy trzy to dwanaście. dziewięć dziesiątych. Na pewno skrócimy to przez ile? Przez trzy na pewno się skróci. No to będę miał tutaj trzydzieści, tutaj cztery. I to jeszcze skrócę przez ile? Przez dwa. W takim razie dwie piętnaste. Prawdopodobieństwo zdarzenia A, czyli to, że wylosuję dwa losy wygrywające, dwie piętnaste. Zdarzenie B, co najmniej jeden los wygrywający. Dobrze. Dobrze, co to znaczy, że co najmniej jeden wygrywa? W dwóch losowaniach, czyli mają być tak, albo dwa wygrywające, albo jeden wygrywający. No a ten ostatni nie pasuje, bo to są, tam są dwa losy puste. To chyba policzę zdarzeniem przeciwnym, B'. To będzie wylosuję dwa losy puste. I to jest wynik pusty, pusty. No to idziemy. Prawdopodobieństwo zdarzenia B' będzie sześć dziesiątych razy pięć dziewiątych. Może skróćmy, jeśli się uda od razu. sześć i dziewięć, to skrócimy przez trzy. To tu będę miał dwa i trzy, pięć i dziesięć przez pięć. Tak. Dobrze, dwójkę z dwójką jeszcze skrócę, czyli wyjdzie mi jedna trzecia. Zatem prawdopodobieństwo zdarzenia B to jest przeciwne, więc będzie P od B'. Dobra, to mam jeden odjąć jedna trzecia, to mi wynosi dokładnie dwie trzecie.
Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.